Co on robi?
Twitch administration, this is not rzucanie psem, this is fake rzucanie psem.
Co ten pie?
Sorry.
Cześć, jak się macie kolejny, nazywam się Weza i zapraszam was do... Można powiedzieć, że jestem nowy mister Beast w Polsce. Ahahaha. No może nie, ale y, pomyślałem sobie, a polepszymy dzisiaj kilku ludziom dzień. Czuję się trochę tak nieswojo, dupa mnie swędzi, nie wiem, jak się podrapać. Eee... <laughs> Warhammer sklejanko. Ja się na tym znam, to ja wiem, co to jest Warhammer.
Wow, profesjonalne streamy. No proste, że profesjonalne.
No oczywiście, kurwa.
Gdzie jest donate?
O, Warhammer coś streamuje, <laughs> tak a propos.
Nie ma tu. Ja, ja chcę mieć film!
Zobaczcie.
Dajcie mi guzik z donatami!
Nie, Hobby Clinic.
Chłopco siedzi z latarką. To nie jest latarka. Lightsaber. Tańczę trzydzieści minut. Dawaj hajs, jak chcesz, żeby koń był zwalony, to wpłacaj siano. Czemu tu nie ma PayPala? Chuj, dobra, zapłacę blikiem, niech będzie.
trzydzieści minut.
Zapłacę dwa pięćdziesiąt. Dobra, no.
Weza. dwa złote pięćdziesiąt groszy.
No.
Zrób coś super, to płacę więcej.
Zrób coś super?
No.
Co, co super mogę zrobić?
Jak to co? No zrób coś!
Ja nie wiem, co mogę super zrobić.
No.
Ale nie wiem. Można ten... Można... Kurde, krótki, krótkie demo, demo tańca, mordo.
Let's go. Będzie tańczył chłop!
Zrobię sobie potańczyć.
Będę tańczył z nim! Dawaj. Tańczymy.
Hmm?
Gotowy?
No nie wiem. Dobra, to trzeba muzykę jeszcze puścić.
Nie copyrightowano, proszę. Dawaj.
Czekaj, to puszczę w kolejnym oknie.
Trzeba zrobić tak! I tak! I tańczymy. I dawaj. No zrób kurwa coś, mi czas leci. Ja potrzebuję materiału na film. Dawaj.
Co ty gadasz?
Dawaj! Ja wyglądam jak debil, stoję przed biurkiem, czekam, jak chłop zatańczy za dwa pięćdziesiąt, no. Ja pierdolę, jakie on ma ruchy!
No dobra, to tańczymy.
Kalinka, dobrze! Pokaż mi super taniec. Dobrze, jesteśmy dwa wujki na weselu. Dobrze! Co ja robię? Ze swoim życiem teraz. Ale super się bawię! O, w Overwatchu może ktoś. Ktoś gra w Overwatchu? Wrumerka. Profesjonalna streamerka. O! Czy ja będę miał szansę być top dwa y, donatorem? Fuck, yes. Yes, yes, yes. Ja chcę być into donate. sześćdziesiąt dziewięć. <laughs> Bo taki ze mnie memiarz.
Weza. dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy. Płacę więcej, jak zrobisz dwie kill bez śmierci.
Słucham?
No.
Siemano.
Siemano.
Dziękuję. O, jeden kill.
O nie! O nie. Ono!
Dostałam dwa złote od y, kogoś.
Kogoś!
Nie pamiętam niku.
<laughs>
Przepraszam. Skupiałam się bardziej na tym, co...
Zabiję kogoś czy nie?
Jeszcze jeden kill. No, jakiś miły kolega czy koleżanka, nie wiem, pewnie kolega, napisał, że płaci więcej, jak zabije dwóch na bez śmierci.
Ona, ona jest ustawiona na tego killa teraz.
I został mi jeszcze jeden frag. Znaczy się, no nie zależy mi na tym, żeby mi płacił pieniądze. <laughs> Ale tak dla jaj sobie ubiję, nie? Dwa kile. O kurwa. Jeden, dwa, trzy. O, nie dostała.
O! O Boże! Nie, dobrze.
O kurwa.
No! Ojoj! No oj, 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 oj! Chyba ktoś umarł i nie zabił, zrobił dwóch killi. Ojoj.
Weza. pięć złotych.
Kur...
Ojuj.
Jaki to jest głośne! Się...
No.
Zawał!
No, dziękuj.
Boże drogi!
Dziękuj! Pięć złotych!
Jaki to jest głośne! Nie, nie da się tego ściszyć?
Dziękuj! Dziękuj!
Zawał! Ja to skupiona i nagle się wydarła piosenka, nie?
Dzie-
Dziękuję bardzo za...
Nie ma za co. Nie, z przyjemnością.